Ale pan oszukuje.
Skąd?
Stąd.
Za nasze supermarkety o ludzkich obliczach. Co tam jest jeszcze w ofercie?
Mama to mi powiedziała przed śmiercią, że ja się w ogóle do życia nie nadaję.
Cholera. Zacięło się.
Pana serce to jest ruina.
Skąd wziąć dawcę?
Może niech pan pójdzie do przytułku dla bezdomnych.
Najlepiej jak jest z wypadku albo...
Albo tak, albo tak. Ale po co ja mam komuś oddawać swoje organy?
Na razie nie mogę nic więcej panu powiedzieć.
Z nim wszystko w porządku, prawda?
Będziesz kogoś mordować?
I to serce musi być zaraz.
Ej, dziadzia, nie wyluzowałeś się za bardzo?